Siemaneczko mordeczki, witam was ponownie na MultiRPG-ku. Powróciliśmy tu po pewnym czasie, jak pograłem sobie na innych serwerkach i co? Mamy tu Teslę w ogóle za sobą ogólnie. Jak coś autko jest moje, należy do mnie. I w ogóle tylko tak teraz patrzę. Shadery działają jednak na nim, takie są delikatne, jak widzę, taka blacha jakby. I jak widać, właśnie jak mówiłem, shaderki naprawiłem tam w którymś odcineczku i wszystko patrzę, jak ładnie odbija szyba. O rany. Nice. W końcu to zrobiłem. Że działa tak jak trzeba, nie? Stop, stop, stop. Może chcesz odcinek, jak wgrać te shadery? Bo w końcu je znalazłem. To pięknie się tu zapowiada. Chcesz odcinek? Zostaw łapkę w górę i napisz w komentarzu: chcę odcinek, jak wgrać te shadery. A ja specjalnie dla ciebie, mój widzu, zrobię taki odcinek. Dobra, wracamy do odcinka. Tu jak widzę, że jest paint job, a ogólnie, patrzcie. Siema, siema, siema. Można sobie gadać. Tak samo Zetką się aktywuje to. Bardzo mi się podoba ogólnie, bo z jednej strony to jest naprawdę przydatne, bo wtedy na czacie nie trzeba pisać, tylko można sobie pogadać, nie? I dobra, odpal silnik, a może zgaś silnik. Zobaczmy w tym salonie co nowego. Tak przy okazji, jak już jesteśmy koło, bo nic by tu nie zaszkodziło. Ja muszę na nowo zapoznać się z serwerem. Jeżeli moglibyście lub bylibyście takimi miłymi osobami, nie narzekałbym, jeżeli byście napisali mi w komentarzach dużo nowości, jakich tu jest teraz, co jak tego, co najlepsza praca, bo to taki właśnie dla mnie to jest odcinek, żebyście mnie poinformowali, ja was informuję z jednej strony, a przy okazji się zapoznaję na nowo z serwerem ogólnie. Dobra, tu mamy tego, no bo wiadomo, trochę mnie tu nie było, można to też tam zawnioskować, patrząc po datach ogółem. I dlatego chciałbym się trochę dowiedzieć więcej. Dobra, nie wiem czemu, ale Wicka bym chętnie se kupił, kurde, jakieś mam przyzwyczajenie do niego. Sultan i Wicek zawsze miałem kupywane, może dlatego. Dobra, tu mamy tego. Tu mamy, co to jest? BMW. Takie BM-ki nie kupuję, w garażu stoi, to wiecie. To nie jest żart. I Tesla. Ty kurde, Tesla jaka droga. Tylko to jest SK. Czy ja mam też SK? Chyba tak. Przynajmniej tak sądzę, bo wyglądają tak samo. Dobra. A ta tutaj 80... Ty, ja to auto mam w Przechonie. To kosztuje 85 milionów. Oh my god. Mam 22, jak widzę, jak na tą chwilę. Okej. To trochę kasa się skądś wzięła. W banku ile mamy? Mhm. Wpłać. 22. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Co? Chwila. Jeden. Chyba będę musiał się no, tak jak widzę na TSA wejść i z nimi tam se pogadać. Super. 1, 2, 3. Wypłata. Chwila, wypłata? Wypłata 1. Też nie mogę. Super. Czyli muszę się do nich zgłosić. Okej. To po nagraniu odcineczka idę na TS-ika i będzie gada, gada, gada. Gadanko znaczy. Bardziej to lepiej brzmi. Będzie gadanko. O. A jak na tą chwilę lecę naprawdę do salonu zobaczyć, bo mi się wierzyć nie chce, bo nie jestem pewien, czy to organizacja auto, czy moje. A i właśnie, jak już wspomniałem o organizacji, odpal lampy, to wiadomo, zapraszam bardzo serdecznie, jeżeli jesteście akurat na serwerze i ja jestem, no to wiadomo, po prostu podajecie tego swojego sizika, czy jak to tam było i wszystko ok, nie? A tak to jak na tą chwalę, płać albo report, akceptuj chwilę, bo szukam bind, dobra, i ten, aha, dobra, czyli będę musiał, jak widzę, na TSA też wejść w sprawach organizacji, super, ale to się zrobi, będzie wszystko ok. A jak na tą chwilę, tak jak mówiłem, jedziemy zaparkować, byłem w ogóle zatankować auto, dlatego teraz jestem tu na mapie, a przecho było i jest, czy zmienili, nie, nie zmienili pozycji przecha, tego jestem pewien, tylko przecho jest w drugą stronę ogólnie, ale pojedziemy sobie tędy, dobra, już na skróty tu przejadę. Domu to zapewne już dawno nie mam, budynku organizacji to też zapewne już nie mam. Ale wszystko widzę się tu rozwija, ludzie grają. O kurde! Dobra, zarysowałem. Jest 200 ponad osób, co mi się bardzo podoba. Serwer się rozwija. No i co? Po pewnym czasie tak wróci na serwer, kurde, naprawdę fajna zabawa. Kurde, muszę się nauczyć tym autem jeździć. W ogóle tutaj jest też tankowanie, jak widzę. W ogóle wam pokażę, jak to tankowanie może działa. O, dobrze zrobię moim zdaniem. Zaparkujemy sobie tu. I patrzcie, zgaś silnik, zaciągnij... Po co ja otwieram maskę? Zaciągnij tego. I już się ładuje, proszę bardzo. I spójrz ręczny. Nic nie musicie klikać, on się sam z automatu ładuje, co bardzo jest fajną rzeczą, bo kompletnie nic nie trzeba robić, tylko jedynie stanąć, zaparkować, zaciągnąć ręczny. Takie proste rzeczy ogólnie, nie? Dobra, przejechałem drogę, spoko. I tu jest u góry wjazd, dobra. To teraz ostrożnie. A jeżeli możecie mi też powiedzieć, czy są kierunki, to by było spoko, bo bym chciał się dowiedzieć, czy są jakieś tu kierunkowskazy ogółem. I by było fajnie. Dobra, ten gościu niech tutaj wyjedzie i ja sobie to skręcę.
Dobra.
Wyjeżdżaj tym złomem, gość.
No wyjeżdżaj, wyjeżdżaj, sorry, ale mam za coś. No wyjeżdżaj.
Wyjeżdżasz tym złomem czy nie?
O rany. Fajna rozrywka. Dobra. Bo miałem zobaczyć, czy na pewno to auto należy do mnie. To zobaczmy. Model Tesla. Aha. Teraz go nie mam. Super. Jeszcze jak wtedy patrzyłem, to był.
Сашка, давай, иди, давай, давай.
To po prostu miałem buka albo... Nie, prywatny.
Сашка, давай.
Jest. Czyli mam BMW M3. Dobra, tutaj na dole mamy. Spoko, ja nie narzekam. Mam 3 prywatne auta i gotowe. Dobra. Oni się tu kłócą, to się niech kłócą. Ja tu stąd spadam. I wszystko ok. Idziemy zobaczyć tu w ogóle eskę tą najbliższą. To jest chyba jakaś praca, tak przypuszczam. Skina można by było zmienić tak przyszłościowo, skórkę trochę, ale jak na tą chwilę niech se będzie. I będę musiał się, tak jak mówiłem, zgłosić do... No... SK to chyba są pojazdy publiczne. Bardziej. Nie wiem. Ogólnie nie wiem. Naprawdę, tak jak mówiłem, będę musiał się bardziej po prostu zapoznać z serwerem, bo jak na tą chwilę trochę pamiętam, ale nie jestem pewien, czy wszystko jest tam, gdzie było, no bo zapewne trochę pozmieniali. Ale kurde, najbardziej się cieszę z tego, że w ogóle serwer działa. Dużo osób na nim gra, bo jest, no można powiedzieć, że ciekawy, no. A co najbardziej mi się podoba, to ta opcja, że można gadać, nie? Bo jak tego nie było, to nie było tak ciekawe, jak teraz jest ogólnie. A jak na tą chwilę... O! A jak na tą chwilę żegnam się z wami. Do następnego odcineczka, wiadomo, jak mówiłem, w komentarzach piszcie wszystko, poinformujcie mnie, no dajcie mi po prostu więcej informacji na ten temat serwera, co tu się zmieniło, co nowego. A ja się żegnam. Elo!